Witam wszystkich, jest dziewiętnastego stycznia, jest niedziela. Ja jestem chory, jestem przeziębiony. Dzisiaj jest trzeci dzień walki z przeziębieniem i czuję się znacznie lepiej niż wczoraj i przedwczoraj. Z treningów nie zrezygnowałem. Niektórzy, niektórzy um, jak są chorzy, po prostu nie idą na treningi, rezygnują z tego i kurują się w domu. I to jest też jakieś rozwiązanie i spoko. Natomiast ja, jak jestem chory, e, staram się dowalić do pieca jeszcze mocniej. Wychodzę z założenia, że w ten sposób szybciej się po prostu wykuruję. No ale to trzeba znać swój organizm, e, trzeba wiedzieć, jak on reaguje. Generalnie, tak jak mówię, dzisiaj jest trochę lepiej, ale to za sprawą tego, że po prostu przez cały czas piję aspirynę w tych maksymalnych dozwolonych dawkach i piję Theraflu zatoki. Nie wiem, czy słychać, ale trochę inaczej brzmię właśnie przez to, że mam całe zatoki zawalone. Mogę też troszeczkę gorzej wyglądać, wiadomo, jak się jest chorym, to się gorzej trochę wygląda. Eee, no i tak, i generalnie możecie zauważyć, że nie jestem u siebie w mieszkaniu, tylko jestem w mieszkaniu, w którym jeszcze spędzę parę dni. A to z tego powodu, że zajmuję się tym stworzeniem, tym pięknym stworzeniem, półrocznym stworzeniem. I tak się składa, że akurat na koty mam alergię, więc <laughs> to mi na pewno nie pomaga. Nie jest to mocna alergia, generalnie objawia się tym, że jeżeli yy, no po prostu będę go głaskał i będę się z nim tarmosił, to wtedy właśnie będę miał katar i będę kichał, także za bardzo go nie głaszczę i się za bardzo z nim nie bawię. On się sam bawi, zrzucając wszystko i niszcząc wszystko, co jest, więc jakoś sobie poradzi. No a ja teraz zajmę się zrobieniem śniadania, czyli standardowo płatki i niestandardowo Theraflu z aspiryną. To jest, to jest e, takie wombo combo, które pomaga mi zwalczyć przeziębienie. Także zabieram się za śniadanie i zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Tak więc <clears throat> no. Tak więc standardowe śniadanie. Mm, to są płatki jakieś tam lewiatana, takie naturalne, jak widać. W nich jest pięćdziesiąt gram um, creamy cocktail, znaczy whey creamy cocktail. E, do tego rutinoscorbin i właśnie w jednym kubku Theraflu i aspirince.
Tak wyszło, że tego dnia akurat miałem trening nóg. Był to trzeci dzień, e, kiedy starałem się wygrać z chorobą. E, I powiem wam, że na tym treningu nóg wygrałem z tą chorobą, ponieważ e, no, udało mi się zmobilizować na tyle, żeby no, ten trening nóg był na tyle in- intensywny, na ile to możliwe. E, od jakiegoś czasu mm, mam takie E, mam taki cytat, nie wiem, mam takie stwierdzenie w głowie, że mistrzowie zawsze starają się zrobić tyle, ile mogą i wyciągnąć z danej chwili tyle, ile mogą. Z danej chwili, czyli nie myślę o tym, co zrąbałem wczoraj, nie myślę o tym, co mogę zrąbać jutro albo co mogę zrobić lepiej jutro, tylko myślę o tym, co mogę zrobić w danej chwili, w tej chwili dobrze, żeby było jak najlepiej. E, takie myślenie jest właśnie myśleniem mistrzów, myśleniem ludzi, którzy dochodzą do sukcesu, przynajmniej ja w to wierzę. E, I to myślenie naprawdę się sprawdza. Weźcie to pod uwagę, że każda chwila, dana chwila, w której się znajdujecie, może być jeszcze lepsza, jeżeli tego chcecie. Więc no miejcie to w głowie. Kocie, przestań to pudełko. Ten kot tutaj po prostu masakra. E, no i jak widzicie, na tym treningu było dobrze. Tutaj koledzy mi pomogli, poprosiłem ich o pomoc. E, akurat przy wyciskaniu na suwnicy te dropsety do wyczerpania są tak męczące, tak niesamowicie bolesne, że po prostu polecam je każdemu. No, każdy powinien to robić. To jest tak bolące, to jest tak okropne, a jednocześnie tak wspaniałe, że każdy powinien to robić. Polecam, jeżeli ktoś nie próbował takich dropsetów, polecam. Poproście kogoś, jeżeli trenujecie sami, żeby wam pomógł. Z reguły ludzie chcą pomóc, no bo przecież... Tylko wiadomo, no nie można się pytać każdego, też nie, nie każdy jest taki sympatyczny jak tutaj e, ci koledzy akurat. Ale swoją drogą na tej siłowni, na której jestem teraz, praktycznie wszyscy są mili, sympatyczni, naprawdę, naprawdę fajna jest ta siłownia i jest fajny klimat na niej. E, podoba mi się tam. Jest tak jakoś domowo, jak tam przychodzę, to się czuję, jakbym był w domu. Nie wiem, może to głupie, ale tak naprawdę jest. No po prostu jest tam fajny klimat, podoba mi się, jest, jest czysto, jest schludnie, cały sprzęt jest nowy, jest, no jest, jest fajnie. Um, I później zrobiłem hak przysiady i powiem wam, czemu, czemu tak, czemu niezwykłe przysiady? Właśnie, czemu robię na maszynach? Przecież zawsze robiłem przysiady i, i no to była podstawa i zawsze o tym mówiłem i dalej tak uważam i dalej to jest podstawą. Z tym, że ja e, tak, po pierwsze staram się zaleczyć e, przeciążenie pleców, które miałem i już teraz bez jaj, już teraz nie, że trochę mi przejdzie, ja znowu przysiady robię. Nie, teraz wyleczę i wtedy zacznę stopniowo wracać. Zrobię to tak, jak ma być zrobione. Wyleczę się tak, jak trzeba się wyleczyć i jak widzicie mam e, opaski na kolana, bo jeszcze jakiś czas temu miałem taką lekką kontuzję kolana, więc teraz też dbam o kolana, no po prostu muszę się wyleczyć, bo jeszcze ten okres ma- budowania masy mięśniowej się nie skończył, jeszcze mam trochę czasu i chcę z tego wynieść jak najwięcej i jednocześnie bez kontuzji przejść do takiego okresu no, redukowania i powiedzmy no, rzeźbienia się, zwał jak zwał. Mm, moje ciało mam na całe życie i Chcę właśnie żyć, chciałem powiedzieć moim ciałem, chcę połączyć moje życie, tak jak widzicie, staram się to zrobić z, z moją pasją i generalnie obracać się w całym tym fitness, w kulturystyce i tak dalej. Więc moje ciało, no, musi być takim obiektem kluczowym i musi być obiektem zadbanym przede wszystkim, czyli właśnie zdrowym. Ale to nie, nie tylko, że ja powinienem dbać o takie rzeczy, generalnie wszyscy. Nie powinniście trenować, jeżeli macie kontuzję, nie powinniście jej nadwyrężać. Tak jak mówiłem wcześniej zresztą, można trenować naokoło kontuzji, ale powinniście uważać, jeżeli coś was boli, coś wam strzela, coś, coś jest nie tak, powinniście zadbać o to i na pewno nie powinniście tego przesilać i powinniście dać temu czas na odpoczynek. Nie, że pięć dni, o już mnie nie boli, może znowu coś tam, teraz będzie dobrze na treningu. Nie, nie powinniście tak robić. Powinniście dać sobie trochę czasu, bo no jednak ciało potrzebuje tego czasu. Nic, co jest związane z naszym ciałem, nie jest sprawą szybko. Szybko to można sobie zrobić kolczyk, szybko można sobie zrobić tatuaż, ale zmienić naszej fizjologii, zmienić ciała, znaczy zmienić e, nasz wygląd, zmienić nasze zdrowie, to wszystko są aspekty, które zajmują bardzo, bardzo długo czasu i naprawdę potrzeb-, potrzebują naszego, naszej uwagi, naszego skupienia i naszego zrozumienia, bo jeżeli chcemy osiągnąć dobrą sylwetkę, to musimy się z naszym ciałem rozumieć. To jest, to jest akurat prawda i myślę, że część z Was już to wie, że żeby wyglądać dobrze, to po prostu trzeba się rozumieć ze swoim ciałem i no, sami najlepiej musicie wiedzieć, jak, nasze, jak wasze ciało funkcjonuje, jakie posiłki są dla niego dobre, bo ciężko jest, żeby ktoś ci powiedział idealny przepis na sukces i masz gwarantowany sukces. Ciężko. Na takiej drodze musisz dojść do tego wszystkiego praktycznie sam. Ktoś cię może tylko nakierować. E, także to był mój trening nóg. Ja dalej walczę z chorobą, walczę z tym kotem, co tutaj przewraca te pudełka. No i zapraszam Was do dalszej <laughs> części vloga. <laughs> Dzięki.
Godzina szesnasta dwadzieścia jeden i właśnie zabieram się za swój potreningowy posiłek. Jestem strasznie głodny, jako że śniadanie jadłem koło dziesiątej, no to zobaczcie, ile godzin bez żarcia. No ale mm, jakoś jeszcze żyję. W każdym razie to jest mój posiłek. Nie miałem ochoty na mięso zupełnie. Mięso jadłem wczoraj, jadłem przedwczoraj i po prostu dzisiaj jest dzień, e, no dzień bez kurczaka dzisiaj. Więc musiałem coś wymyślić. To jest, e, jak tutaj jest zapisane, to jest, nie widzicie. No i dalej chyba nie zobaczycie, ten aparat robi co chce.
No, w każdym razie tu jest siedem białek, dwa całe jajka, to jest dwieście gram chleba, to jest chleb oliwski jakiś, razowy czy coś w tym stylu. Tam jest jeden plaster sera, bo tylko jeden plaster sera miałem. No i żeby tego chleba nie jeść suchego, to mam jakiś dżem, tak, jakiś zwykły dżem, malinowy chyba. Zjem go prawdopodobnie około stu gram. I to jest moja suplementacja do tego posiłku. To jest to samo co rano, czyli aspiryna, aspirin C z Theraflu i do tego Rutinoscorbin. No i tyle, zabieram się za jedzenie, bo zaraz umrę z głodu. Jest godzina dziewiętnasta czterdzieści i zabieram się za swój trzeci posiłek dzisiaj. No i jako, że dzisiaj miał być dzień bezmięsny, czyli praktycznie dzień bez, bez gotowania, bo to jest właściwie to samo, to zrobiłem sobie kanapki. Kanapki z łososiem e, wędzonym. I tam jest, no żeby to miało smak, to jest odrobina sosu takiego tam słodko-kwaśnego chyba. I jedna kanapka z szynką wędzoną. To są makroskładniki tego posiłku. Nie ma za dużo białka, trochę węgli, trochę tłuszczy. No taki powiedzmy, powiedzmy przekąska bardziej niż konkretny posiłek. Do tego mam jeszcze Pepsi Max i mam papier do dmuchania nosa i mam kota tam. Także to jest mój posiłek oprócz kota. Godzina dwudziesta pierwsza i zabieram się za swój kolejny posiłek. Kot jest zainteresowany tym, co tu jem, bo mam naprawdę interesujące rzeczy. Zdejmę okulary może, bo pewnie głupio wyglądam. Mianowicie, jako że dzisiaj przez większość dnia w sumie nie zjadłem za dużo, jako że nie jadłem konkretnych posiłków, to wieczorem mogę sobie nadrobić te parę kalorii, które mi zostało. I teraz, czemu, czemu mój posiłek wygląda w taki sposób? Tu nie ma nic konkretnego, ani nie ma białka, ani złożonych węgli. No po prostu taki posiłek, można by powiedzieć, byle jaki. Otóż, mm, dużo osób mnie pyta, myślę, chcę nawiązać do czegoś, dużo osób mnie pyta, um, czy można sobie zamieniać tłuszcze z węglami i kiedy, jak często to robić, albo czy w ogóle to robić, czy warto to robić. Ja mam podejście do tego takie, że skupiam się, żeby zawsze było dostatecz-, żeby zawsze była dostateczna ilość białka. Em, I później, w zależności od tego, na co mam ochotę danego dnia, na przykład nieraz mam straszną ochotę powiedzmy na łososia albo na jaja, ale całe jaja, nie, nie tylko białka, albo po prostu, po prostu na tłuszcze mam ochotę. Mm, jako że w-, dzisiaj wcześniej zjadłem troszeczkę tłuszczy, a stosunkowo mało węgli, bo zapisuję sobie wszystko na kartkach, więc później jeszcze mogę sobie sprawdzić i jakoś się odnieść do tego i wiem, że dzisiaj zjadłem mało węgli. I teraz po prostu mam ochotę na węglowodany, więc, e, tutaj mam sorbet, tutaj mam pięćdziesiąt gram cornflakesów, mam dwa takie, mm, nie wiem, jakieś knopersy, więc to są praktycznie wszystko węgle i to sobie zjem teraz, a i tak prawdopodobnie jeszcze nie zjem z tego wszystkich swoich kalorii, więc po prostu zobaczę, czy zobaczę, ile zjem z tego, zobaczę, ile jeszcze będę musiał zjeść i ewentualnie coś sobie jeszcze dołożę. E, białka już dzisiaj akurat, e, się wstrzeliłem w taką ilość, jaką chciałem, więc teraz tylko kwestia, czy tłuszcze, czy węgle, więc... Więc zjadłem to wszystko, co miałem przygotowane i okazało się, że jeszcze miałem do zjedzenia jakieś sto pięćdziesiąt kalorii, e, żeby osiągnąć ten minimalny pułap, który chcę osiągać, osiągać codziennie. No więc, e, poszedłem do kuchni, no sto czterdzieści kalorii to nie jest tyle, że można wybierać, więc, e, postanowiłem sobie, skoro już jestem w temacie takich słodyczy i takiego jedzenia, no może określmy to smacznego, to postanowiłem wziąć sobie jeszcze troszeczkę czekolady, żeby dobić te parę kalorii. Tutaj sobie sprawdziłem, ile to ma, sto pięćdziesiąt dziewięć, czyli wyszło mi w sam raz. Każdy, każdy posiłek, każdy, mm, powiedzmy składnik, z którego robię dany posiłek, zapisuję na kartce po kolei, czyli powiedzmy jeden plaster sera, chleb, wszystko sobie po kolei zapisuję na każdej kartce. Zapisuję sobie z tego kalorie później, liczę po prostu, dodaję zwyczajnie i na koniec dnia patrzę, ile mi wychodzi i w ten sposób wbijam swoje makroskładniki na każdy dzień. Prosta sprawa, nie trzeba w internecie nic zapisywać na żadnych stronach. To jest konwencjonalny, sprawdzony sposób, który rzeczywiście działa i mi jest tak najprościej. Czemu o tym mówię? Bo sporo osób się pyta, w jaki sposób ja zapisuję, czy prowadzę jakiś dziennik w internecie. Nie. To jest sposób, w jaki ja to robię i, i jest smaczny i sprawdzony. I działa.